Pierwszy etap robienia maści z nagietka, maści nagietkowej. Ja użyję suchej, suszu. Oczywiście latem, jeżeli mamy świeży, możemy zrobić ze świeżego kwiatka, natomiast ja użyję suchego. Proszę bardzo, takie ładne kwiatuszki. Wsypujemy do jakiegoś naczynia, w którym po prostu będziemy zalewać go oliwą w pierwszym etapie. Na razie próbuję wydostać go. Taki ubity jest w tej paczuszce, ale damy radę. Nagietka będzie tyle, że zalejemy go oliwą z oliwek ponad tutaj górę, tak? Czyli musi być cały pokryty i troszeczkę więcej. Dlatego ja już tutaj sypię. Skoro mam taki słoiczek, żółciutki, ładny, ładnie pachnie. Dobrze, myślę, że tyle starczy. Teraz bierzemy odrobinę spirytusu i troszeczkę pokropimy, żeby przygotować kwiatki do lepszego wydania z siebie tych wszystkich cennych substancji. Także na chwilę. No, wystarczy dosłownie troszeczkę spirytusu i za chwilę zalejemy oliwą. No i po jakichś 10-15 minutach po pokropieniu spirytusem kwiaty nagietka zalejemy oliwą z oliwek. Oczywiście taką fajną z pierwszego tłoczenia. No i zalewamy, zalewamy. Tak, żeby były całe ładnie zakryte.
Są porządnie zakryte. No wiadomo, zawsze troszeczkę kwiatki też lubią się trochę od dołu podejść do góry, więc w porządeczku. Wszystkie są ładnie, bardzo ładnie pokryte. I teraz po prostu zakręcamy słoiczek i zostawiamy go na tydzień czasu. Chociaż na tydzień czasu. Oczywiście codziennie dobrze jest troszeczkę tam wstrząsnąć słoiczkiem. No i będziemy po tygodniu przejdziemy do dalszej produkcji maści nagietkowej. Do zobaczenia za tydzień. Witam ponownie. Dzisiaj, moi drodzy, minął już, no u mnie minął miesiąc czasu, jak nastawiłam kwiaty nagietka. Zalałam oliwą z oliwek, czyli zrobiona już mamy, można powiedzieć, że już jest gotowa oliwka nagietkowa w ten sposób. Co teraz zrobię? No trzeba to przecedzić. Czyli teraz. I co możemy teraz z tego zrobić? To jak powiedziałam, mamy już wspaniały kosmetyk, czyli oliwkę nagietkową. A później jeszcze zrobimy po przecedzeniu, zrobię, część zostawię sobie jako samą oliwkę, natomiast z pozostałej części wykonam maść nagietkową. No więc robimy. Ja sobie tutaj przygotowałam taki garnuszek, w którym robię w nim, ponieważ żeby jak najmniej naczyń było pobrudzonych, a jednocześnie żeby jak najmniej stracić tej oliwki, prawda? Więc sobie tutaj biorę przez gazę. Może za grubo, o, żeby było można wycisnąć. I sobie całość po prostu przecedzimy przez gazę. A robię to w tym garnuszku, dlatego że będę za chwilę tutaj wosk rozpuszczała w nim, więc wosk pszczeli oczywiście, dlatego wolę już w jednym naczyniu wszystko robić, nie? Dobrze, chyba wezmę to na dwa razy, żeby sobie to fajnie wycisnąć. Do tego się naprawdę rewelacyjnie sprawdza gaza. Bardzo fajnie się to wyciska.
Zresztą każdy ma swój sposób, swoją metodę, prawda? Fajnie widać te płateczki kwiatów nagietka, bardzo mi się podobają. Aha, mamy już dosyć sporo. O, jakie tłuste łapki. Żeby było łatwiej to przecedzać, to ja może sobie część już tutaj zleję do buteleczki. Trzeba po prostu zdecydowanie lać, a nie się bawić. No i mam tu już buteleczkę oliwki nagietkowej. No i mamy już przecedzone, czyli zobaczcie, z takiego słoiczka, troszeczkę większy niż drzemnie, wyszła mi taka buteleczka, czyli 100 ml oliwki nagietkowej. Muszę trochę obetrzeć ten słoiczek, bo wszystko jest tłuste. Także sobie taką oliwkę możemy już bezpośrednio wcierać, czy to w naszą skórę, czy po prostu użyć jej do jakiegoś kremu, do serum. Ma wspaniałe właściwości. Widzicie, po oleju jojoba mam taką buteleczkę. Zawsze sobie zostawiam takie buteleczki i po prostu później można fajnie sobie wykorzystać do takich właśnie różnych swoich wytworów. <laughs> Dobra, teraz mamy tutaj pozostałą oliwkę i teraz będziemy podgrzewać leciutko, żeby rozpuścić w tym wosku. Wosk pszczelego użyję, zaraz sobie tutaj zważę i sobie proporcjonalnie dodamy. Tak. No i teraz sobie tutaj właśnie na tej wadze zmierzyłam, zważyłam, ile mi wyszło tej oliwki, czyli najpierw sobie zważyłam sam garnuszek, potem całość, no i wyszło mi, że waga sama ta oliwka waży 180 gram. W przypadku, jeżeli chcemy maść zrobić i użyjemy wosku pszczelego, tak jak tu widzimy, ja mam taki, to użyję 10%. 10% tego masy oliwki, tak? Czyli w tym przypadku 18 gram. Co teraz muszę zrobić, to trzeba leciuteńko podgrzać, bardzo powolutku, ostrożnie, żeby tam nie przekroczyć tych 60 czy 70 stopni. Także ja bardzo wolniutko to podgrzeję. Ja to zawsze robię raczej w kąpieli wodnej, czyli mam taką patelenkę małą i sobie tak o, taką patelenkę sobie biorę małą, o, zagrzewam sobie tutaj wodę i sobie w tej wodzie po prostu sobie to powoluśku, powoluśku podgrzewam, żeby po prostu, o, użyję sobie tego Wskaźniczka do mieszania. I będę sobie tym mieszać powolutku, mieszać, mieszać, mieszać i dodawać, aż się to wszystko fajnie rozpuści. I kiedy się już rozpuści, to wtedy sobie przeleję do słoiczka. Czyli podgrzewamy teraz oliwkę leciusieńko. Proszę, leciusieńko naprawdę. I już się fajnie wszystko ładnie rozpuściło. Po gruntownej analizie stwierdziłam, że najlepiej wlać do jednego słoiczka szklanego. Nie bawić się tam w 10 słoików. O, ciach i będzie w jednym. Jak będzie trzeba, to się przełoży. O, na razie jest ok. No i pięknie. No i zobaczcie, kochani, z takiego jednego wsypałam tutaj z takiego opakowania nagietków, jak widzieliście, z 50 gram wsypałam może połowę, czyli około 20-25 gram. I ileż mamy tutaj wspaniałej maści nagietkowej. To taki malutki słoiczek. I to nie to. Teraz sobie po prostu fajnie zakręcę. Zastygnie. Oprócz tego 100 ml jeszcze mam oliwki cudownej, którą będę wykorzystywać sobie do produkcji kremów. Kwiaty nagietka, pamiętajmy, że to nie tylko oliwka czy maść nagietkowa, bo również możemy pić napary nagietka. Nagietek jest cudowną roślinką. Ma wspaniałe właściwości przeciwbakteryjne, przeciwzapalne, przeciwgrzybicze, nawet przeciwwirusowe. Także warto sięgnąć po tą roślinkę i sobie nawet od czasu do czasu zrobić napar, a nawet częściej. Także pokażę jeszcze, jak się troszeczkę skrzepnie, jaką będzie miało konsystencję, no ale to musimy poczekać troszkę, niech się to po prostu zsiądzie ładnie ta maść. Także jeszcze za chwilkę powrócę. No i jestem po godzinie, jak już zlałam sobie ten Tą maść nagietkową, tak? Czyli oliwka nagietkowa z woskiem pszczelim. No i mamy już maść. Zobaczmy, to takie, o, hihi. I można sobie posmarować. O, ja tutaj mam akurat skaleczone, więc sobie będę smarować. No to jest taka, on jeszcze troszeczkę będzie twardszy, a jeżeli chcemy go trzymać dłużej, no to wiadomo, najlepiej w lodówce, nie? I takie cudeńko warto mieć naturalne lekarstewko na jakieś problemy ze skórą na przykład. No i to tyle. Proste, prawda? Pa, pa.